Państwo dobrze wiecie, o czym mówimy, kiedy mówimy o ETS 2. A mówiąc najkrócej, no, jest to ten pomysł, który spowodowałby, że już nie tylko fabryki, zakłady pracy, ale też gospodarstwa domowe czy użytkownicy samochodów, no, mieliby płacić, gdyby nie ocieplili domu albo gdyby używali za dużo benzyny. I to ma swoje uzasadnienie, jeśli chodzi o ochronę klimatu, ale byłoby dla polskich użytkowników na pewno bardzo nieprzyjemne. Więc kiedy mówię, że jestem bardziej zadowolony niż zmęczony, to dlatego, że udało się wpisać dla nas kluczowe słowo, jakim jest rewizja. Rewizja, czyli zmiany w tym projekcie wtedy, kiedy to będzie według państw członkowskich potrzebne. I to oznacza jeszcze nie gwarancję, ale możliwość, a oto de facto szedł bój, możliwość przełożenia, zablokowania tego tak, żeby to nie weszło w roku 2027. I będziemy mieli teraz czas, żeby wspólnie z innymi państwami członkowskimi dokonać rewizji tych pomysłów i projektów.